Siemano, z tej strony Guzik, a to już ósmy odcinek z naszej kariery Tottenhamem Hotspur. Dzisiaj przygotowałem dla, dla Was y, trzy skróty y, meczów z, ze, ze Stoke City na White Hart Lane, z Manchesterem United i z Chelsea. Na początek ustalmy sobie oczywiście skład na mecz z, z Stoke. Na prawej obronie, y, tak myślałem, czy nie dać Frederiksa, ale stwierdziłem, że nie, dam pewnego już w sumie na tej prawej obronie Kyla Naughtona, w środku Matip i Chiriches, na lewej Danny Rose, prawy pomocnik defensywny Sandro, drugi defensywny Capoue na S P O, wyjątkowo zagra Paulinho w pierwszym składzie, czy nie? Na prawej pomocy Lennon, na lewym skrzydle Nacer Chadli i z przodu oczywiście Luis Muriel bodajże tam gra. Zaraz się jeszcze wszystko okaże. Tak, Luis Muriel na, w pierwszym składzie. To jeszcze małe roszady, bo ławka też była trochę zmęczona. I tak się zastanawiałem. Dam tutaj tego młodego chyba, Obikę. Nie, nie, no tak, dobra, niech będzie. Dobra, tak by to wyglądało. Centrala, zagraj mecz. Stroje domowe, Stoke wyjazdowych. I zapraszam Was na skrót, niestety gramy znowu w deszczu. Cóż, Stoke City na White Hart Lane. Ciężki rywal na pewno do pokonania, taki średniak ligi angielskiej, potrafiący sprawić nie, nie jedną niespodziankę. dziewiętnasta kolejka i zaczynamy, dwudziesta czwarta minuta. Muriel. Muriel do Paulinho, Paulinho, tam błąd popełnia Muniesa, Paulinho i tu musi być gol. Paulinho! No ale nie ma gola w dwudziestej piątej minucie, ciągle zero do zera. trzydziesta szósta Nacer Chadli schodzi do środka, uderzenie jeden do zera. trzydziesta siódma minuta, Belg daje nam prowadzenie, więc ten Chadli, który nie gra może zbyt często, ale jest zadowolony, strzela bramkę na jeden do zera na White Hart Lane i raduje tutaj trzydzieści parę tysięcy, mm, trzydziestoparotysięczną publiczność. Chiriches do Muriela w czterdziestej pierwszej minucie. Muriel jeszcze tutaj do Paulinho, Paulinho uderza, ale broni Begović. pięćdziesiąta siódma. Chiriches na skrzydle, Chiriches schodzi do środka niczym rasowy skrzydłowy. Chiriches uderzenie, ale minimalnie nad poprzeczką niestety. sześćdziesiąta minuta. Joel Matip ma piłkę. Źle oddają do Capoue. Walters przyjmuje. Walters. Walters do Wilsona. Wilson! Na szczęście obok słupka. sześćdziesiąta szósta minuta. Capoue wybiega tutaj za, za obrony. Strzela, no ale Begović powstrzymuje ten kiepski strzał. siedemdziesiąta minuta. Takie dośrodkowanie. Jeszcze tutaj poprawka. I nie ma gola na szczęście. Hugo Lloris tutaj zachował się fenomenalnie. I takim wynikiem zakończyło się to spotkanie. jeden do zera wygrywamy ze Stoke po bramce Nacera Chadliego w trzydziestej siódmej minucie. Dobry mecz i wielkie emocje. I oczywiście mogę być zadowolony jak najbardziej.
W statystykach zdominowaliśmy zdecydowanie Stoke. To widać. Jeszcze oceny. Lloris, czwarty <laughs> mecz z rzędu bodajże zawodnikiem spotkania. No to cieszy. To cieszy, bo Ugo to naprawdę prezentuje wyborną formę w tym sezonie. Zobaczymy, jak długo jeszcze jej będzie w stanie tak bronić. No dobra, jesteśmy już po meczu ze Stoke. Przysymulujemy sobie te trzy dni do meczu ligowego z Manchesterem United na Old Trafford. A rynek transferowy został otwarty, no ale na razie nas to nie interesuje. Globalna średnia, jeszcze tylko zobaczę tutaj yy, zawodnika pewnego chciałem ściągnąć z Ligue jeden, z P S G. Jest Jeremy Menez, ale później stwierdziłem, że nie ma sensu go ściągać. Mamy dobrych skrzydłowych, chociaż on też może grać na napastniku. Chciałem mu zaproponować angaż, ale niestety niestety nie miałem pieniędzy. No i Menez musi zostać w P S G. To jeszcze próbowałem co, co, cokolwiek zdziałać, no ale nie dało to nic, ponieważ moje budżet na pensję wynosił zaledwie sześćdziesiąt pięć tysięcy. No i dobra. Przejdźmy sobie do zarządzania zespołem. I, no i wyjdziemy już na Old Trafford. Trzeba pojechać pierwszym składem. Wyjść pierwszym składem. Walker, Vertonghen, Martinez, Coentrao, Dembele, y, y, Holtby, y, Erik Lamela, Eriksen, na lewym skrzydle y, Andros Townsend i z przodu Mirko Vucinic. Nie ma co ryzykować, nie ma co eksperymentować, po prostu trzeba wygrać. To jeszcze coś kombinowałem, nie wiem po co. Jeszcze jakichś zmienników szukałem. No ale stwierdziłem, że Erik Lamela, to jest jego pozycja, ta prawa pomoc. No i dobra. Co tu więcej powiedzieć. Zapraszam Was na skrót stroje domowe i zapraszam. Old Trafford. Stadion nie do zdobycia przez wiele drużyn. Przez wiele lat Tottenham nie mógł wygrać na tym stadionie. Czy dzisiaj się to uda? Zobaczymy. Je, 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 pierwsze zwycięstwo od bodajże dwudziestu lat w zeszłym sezonie pod wodzą André Villas'a Boasa odnieśli, ko, odniosły koguty. No ale za, za, zaczynamy. Dobre uderzenie Van Persiego głową w ósmej minucie, ale piłka ląduje na słupku. dwudziesta pierwsza minuta, więc Manchester zaczął zdecydowanie lepiej. Kagawa, Kagawa, Van Persie! No ale jakimś cudem przestrzelił. czterdziesta druga minuta, Eriksen z wolnego! Minimalnie obok słupka. pięćdziesiąta piąta, Mirko Vucinic. Taka górna piłka do Townsenda. Piłkę przyjmuje Jones. Townsend! Townsend odbiera mu! Townsend! jeden do zera, pięćdziesiąta szósta minuta. Młody Anglik daje nam prowadzenie jeden do zera na Old Trafford.
Fenomenalne tutaj zachowanie Townsenda. Walczył do końca o tę piłkę, opłaciło się i prowadzimy już jeden do zera. sześćdziesiąta minuta, kolejna akcja Tottenhamu. Lamela na skrzydle, Lamela, dośrodkowanie na Vucinicia. I mamy rzut rolny, nie, no i niestety bramkarz poradził sobie z tym. sześćdziesiąta trzecia minuta, Mirko Vucinic, Vucinic! I to jest to, o czym mówiłem w poprzednim odcinku. Takich prostych sytuacji nie potrafi wykorzystać. osiemdziesiąta czwarta minuta, dobry strzał Kagawy i jeden do jednego. Japończyk daje wyrównanie na Old Trafford. No i zobaczymy, czy jeszcze padną bramki w tym meczu. Nie. Takim wynikiem zakończyło się to spotkanie. Zatem jeden do jednego remisujemy z Manchester United. No i co? Dobre spotkanie. Najważniejsze, że nie, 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 nie uciekł nam Manchester United w, w walce o mistrzostwo. Nadal się tam jakoś będziemy liczyć po tym remisie. Nie, nie, co prawda wolałbym zdobyć tutaj trzy punkty, ale ten jeden też nie jest wcale takim złym... Mm, taką złą, jakby, nie wiem, jakby to określić, takim, nie jest wcale czymś złym, tak. Też jakaś powtórka. W strzałach. Bardzo wyrównane spotkanie, no i zasłużony remis, myślę. Lloris niestety nie został zawodnikiem spotkania, lecz Shinji Kagawa. No i dobra, przejdźmy sobie, przysymulujemy sobie dni do ostatniego meczu z w dzisiejszym odcinku z Chelsea. Kolejna oferta, Paragwaj, odrzucam, mówiłem. Te, w, tym, w tym sezonie chcę się skupić y, wyłącznie na Tottenhamie, a nie, z, a nie z, na, na, a nie na reprezentacji. Mamy Diouf na celowniku, taka wiadomość mi przyszła. No i niestety byłem zainteresowany tym napastnikiem, bo jest on naprawdę niezły. Tutaj jeszcze stwierdziłem sobie, że wyczyszczę trochę ten, no ale niestety mamy Diouf odchodzi do Newcastle United, czyli nasz rywal się wzmacnia, jeżeli chodzi o, yy, o, o siłę ognia, ponieważ ma, mamy Biram Diouf jest świetnym napastnikiem. No dobra, tutaj usuniemy go. Mówię, robię czystkę trochę tutaj. Christian Benteke usuwamy z listy życzeń, chociaż ma osiemdziesiąt jeden overalla, dobry napastnik. Tego pana też chyba usuniemy. Tutaj jeszcze bym próbował coś tam zdziałać. Mandzukicia usuwamy, bo on już ma dwadzieścia siedem lat, nie jest zbyt ciekawy. Lewandowski także. Z chęcią bym go naprawdę zaproponował angaż, no ale nie. Monaco chce Vertonghena, niech spadają na drzewo, chyba że dadzą czterdzieści milionów, <laughs> to jestem w stanie go sprzedać. Za Holtby'ego trzynaście to też zdecydowanie za mało, odrzucam tę ofertę. Ale według mnie Holtby jest wart dwadzieścia pięć co najmniej, bo naprawdę gra na razie bardzo dobry sezon. Konferencja prasowa. Oferta transferowa za Llorisa dziesięć milionów z Realu Madryt? Nie. Mówię, Lloris będzie moim pierwszym bramkarzem w tym sezonie. I w zeszłym też zresztą. Na niej chciałbym opierać głównie też mój zespół, jeżeli chodzi o bram-, bramkę.
Oferta za Inigo Martineza piętnaście i pół także odrzucam. Jak dacie dwadzieścia pięć, to mogę pomy-, może pomyśleć, ale to też raczej nie. Nie ma co tutaj sprzedawać takich świetnych zawodników. A tutaj dostaliśmy wiadomość o końcowym raporcie skauta Ryo Miyaichi. Chciałem zaproponować angaż, no ale nie ma dwudziestu trzech lat, więc też niestety nie dołączy do nas. To samo z Marcos Lopesem, z tym Portugalczykiem. No i stwierdziłem, że temu Dedrickowi Boyacie można zaproponować konta-, kontrakt. Myślę, że nie jest wcale jakimś złym zawodnikiem, a zawsze ten środkowy obrońca się przyda. No i dobra, i tak a propos tego młodego Jamie'ego Nessa, to zobaczycie, jakie są mm, plany względem jego, co do, mm, jakie są moje plany względem niego. No ale to już <clears throat> nie, niebawem. Ustalmy sobie skład na spotkanie pucharowe z Chelsea. Wyjdziemy rezerwowym składem, ponieważ to tylko puchar i w tym sezonie naprawdę chciałbym się skupić wyłącznie na tej lidze, żeby osiągnąć tę, tę, tę czołową czwórkę na koniec sezonu. No i dobra, w obronie Norton, Chiriches, Matip, Rose, w pomocy Sandro i Paulinho na defensyw, tych defensywnych. Na S P O zagra Lewis Holtby na lewym skrzydle, Aaron Lennon na, na prawym skrzydle, <clears throat> przepraszam, Aaron Lennon na lewym Nacer Chadli. Tylko musimy chwilę poczekać. Tak, Nacer Chadli. I z przodu zagra Roberto Soldado. Nie wiem, który to jest mecz, ale w tym sezonie naprawdę kiepsko gra i chciałbym go sprzedać, może już zimą. No i dobra, na razie dodamy go do listy transferowej. Zobaczymy, czy zimą uda się go sprzedać, czy dopiero w letnim okienku transferowym. Dobra. Stroje domowe i zapraszam Was na skrót. Znowu niestety gramy w deszczu. Chelsea F C, świetny klub, gramy w F A Cup. Jeżeli odpadniemy, nic się nie stanie. Co prawda zarząd będzie trochę niezadowolony, ale to dla mnie nie, niewiele znaczy. piętnasta minuta i Chelsea szybko strzela bramkę na jeden do zera. Juan Mata jeden do zera prowadzą, prowadzi zespół Chelsea. Tutaj jeszcze powtórka. Dobre zgranie tutaj tego, bra-, chyba to jest John Obi Mikel do Juana Maty. No i jeden do zera, dwudziesta siódma minuta. Eden Hazard na skrzydle. Hazard. Hazard dośrodkowuje, tam jest Essien. Ale na szczęście obok słupka się pomylił. trzydziesta druga minuta. Eden Hazard, kolejna akcja. Kolejny raz Hazard na skrzydle. Mija tutaj moich rywali jak chce i teraz Essien już nie miał prawa się pomylić. trzydziesta trzecia minuta. Dokłada nogę i prowadzą Chelsea już dwa do zera. W trzydziestej trzeciej minucie.
Uff, przepraszam bardzo. siedemdziesiąta pierwsza minuta. Wybicie tutaj, piłkę przyjmuje Oscar. No tutaj już yy, chyba pisałem na fejsie i już nie chciało mi się grać za bardzo po tym złym wyniku. Piłkę odbiera Eto trzy do zera w siedemdziesiątej drugiej minucie. Więc naprawdę kiepski mecz w moim wykonaniu. No a jak już mówiłem, teraz będę się skupić tylko i wyłącznie na lidze, więc mnie to bardzo cieszy w sumie. No i dobra, Chelsea wygrywa z nami trzy do zera. Jakoś nie smuci mnie super ta porażka. No dobra, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, na razie i cześć.